No to my również o gospodarkę zahaczymy, bo wpływ koronawirusa na tę zarówno krajową, jak i globalną może być spory. O tym już mówią na całym świecie eksperci. A ze mną również eksperci, goście. Profesor Włodzimierz Gut, wirusolog, doradca głównego inspektora sanitarnego. Witam, panie profesorze.
Witam.
Doktor Michał Sutkowski, prezes Warszawskich Lekarzy Rodzinnych. Witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Marek Kamieński, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Agentów Turystycznych.
Dzień dobry, witam Państwa.
Witam pana Tutaj w studiu. Wracamy do tematu koronawirusa i pytanie do pana Marka Kamieńskiego, ponieważ bardzo ważną rzeczą jest również to, że boimy się przemieszczać z jednego miejsca w drugie, unikamy środków komunikacji miejskiej, no bo jednak są to jakieś takie miejsca mocno zatłoczone. Co w związku z tym będzie działo się z turystyką i z podróżowaniem? Jeżeli te krótkie dystanse nas przerażają, to co z tymi na dłuższe?
No tak, w ogóle powiem, że turystyka jest czuła na sytuacje takie jakby wirus również, tak? Ale powiem, że przeżyliśmy wypadki lotnicze, poprzednie wirusy, przeżyliśmy terroryzm, więc oczywiście turystyka również przeżyje tą sytuację, ale muszę powiedzieć, że dzisiaj chaos informacyjny o, że tak powiem, skutkach wirusa na turystykę jest dosyć niepokojący. Dlatego mówię, że oczywiście mamy prawa, mamy obowiązki, które nam nadaje ustawa o usługach turystycznych i ci klienci, odpowiadając jakby na, na to, cośmy rozmawiali, że jeżeli klient kupuje sobie sam bilet lotniczy, sam hotel, to musi się martwić o te tak zwane prawa swoje sam. Małe ma szanse, zaznaczę. Natomiast jeśli klient kupuje imprezę turystyczną zorganizowaną przez biuro podróży, które ma, że tak powiem, licencję, czy jest spisane do Centralnego Rejestru Organizatorów Turystyki, to ma swoje prawa. I tutaj muszę powiedzieć, że i tu właśnie wracamy
Można zrezygnować z wycieczki?
Dopóki biurem jest kobietuje.
do tego najbardziej dyskusyjnego ostatnio sprawy medialnej, czy klient może zrezygnować. Klient może zrezygnować zawsze, ale oczywiście traci wtedy jakieś pieniądze, które wpłacił. A artykuł czterdzieści siedem punkt cztery mówi jasno, że i to trzeba podkreślać i mówić właśnie w mediach, bardzo dobrze Państwo to mówicie, że po pierwsze musi zaistnieć sytuacja nadzwyczajna, nieunikniona, w której zarówno tenże pasażer podróżny, jak i biuro podróży nie miało na to wpływu. Wirus jest takim typowym przykładem. Druga sprawa, że tenże wirus musi mieć wpływ na realizację prawidłową imprezy turystyczną, którą klient kupił, prawda? I trzecia sprawa, najważniejsza, że ten wirus musi być w miejscu, w którym klient kupił imprezę lub najbliższej okolicy. Tak mówi ustawa i tylko to jest obowiązujące dla biur podróży. Jeśli są spełnione te trzy warunki, trzy przesłanki, to oczywiście klient ma prawo. Dzisiaj możemy powiedzieć, że to dotyczy na przykład Włoch, bo to najwięcej turystów jeździ dzisiaj na narty do Włoch.
Dotyczy jedenastu dystryktów, które y, Włosi określili jako czerwone, zamknęli, klient nie może tam wjechać. Patrz Mediolan, kupiłeś mhm. imprezę do Mediolanu z wejściem do La Scali, La Scala jest zamknięta. Nie może zrealizować imprezy, podlega to pod zwrot, pod zwrot pieniędzy. Natomiast muszę powiedzieć, że muszą to być te trzy przesłanki, które, twierd- które mówią, że klient może dostać pieniądze.
Panie redaktorze.
Jedna zmiana, ten koronawirus jest w czasie mediów społecznościowych i trochę to przypomina pierwsze reakcje na to, co się stało, jak Orson Welles zaprezentował Wojnę świat, Światów w latach dwudziestych, kiedy ludzie naprawdę uwierzyli, że Marsjanie lądują i była panika. Tutaj te informacje naznaczone od naszych znajomych emocjami, jakimiś fragmentami stanowią różnicę, stąd tak ważna jest rola mediów publicznych, by tutaj zawrzeć to, co naprawdę realnie wiemy. I może tutaj trochę otuchy w tym wszystkim warto wrócić.
Jedno zdanie na sam koniec. Warto, czy, czy można podróżować?
Oczywiście i dzisiaj są najbardziej konkretne i lepsze oferty, warto je kupować dzisiaj.
I będziemy oczywiście do tematu koronawirusa wracać, ponieważ faktycznie jeszcze będziemy pewnie długo, długo o tym mówić. Dziękuję panom za tę dyskusję bardzo.
Zdrowia sobie życzmy.
Zdrowia sobie życzmy wszyscy.
Dziękuję i zapraszamy na wakacje i po wakacje.
Dziękujemy bardzo, a my zapraszamy na wiadomości. Do zobaczenia.